Że będę żył ze twarzy nasze rendezvous. Tylko wyobraź.
Dobry wieczór, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Miejska potańcówka, druga miejska potańcówka w Jaśle. Tłumy ludzi na Jasielskim Rynku, tak się bawi Jasło na powitanie wakacji. Przy dobrych przebojach dobrej muzyki, proszę Państwa. Pozdrawiają również mieszkańcy Jasła. Także proszę Państwa, wpadłem tylko na chwilkę, za chwileczkę znowu wracam na Warzyce, bo tam są chwilę sobotki, Jaśle potańcówka, tak się bawi i miejmy nadzieję, że takie potańcówki będą częstsze, bo mamy okres wakacyjny, który się zaczął i okres letni. Tak się bawi Jasło na miejskiej potańcówce na powitanie wakacji w Jaśle. Wkrótce relacja krótka i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z miejskiej potańcówki, drugiej miejskiej potańcówki, tym razem na powitanie wakacji 2025. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i widzimy się znowu w Warzycach.